Witajcie kochani, dziś goszczę króla polskiej muzyki Skolima. Zadam mu dzisiaj kilka pytań. Cześć Skolim, witaj.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam Państwa bardzo gorąco. Jestem niezwykle zaszczycony i zachwycony, że mogę tutaj być.
My również. Mam do ciebie pytanie. Twoja muzyka to energetyczne latino. Powiedz, skąd bierzesz inspirację?
Z życia, z tego, co mnie spotkało w 2013, 2014, 2017, 2019, 2022 roku. To, co mnie otacza.
A coś możesz zdradzić, na przykład jakąś jedną historię, która... Czy była taka, która mocno cię zainspirowała do jakiegoś utworu?
Wszystko, wszystkie relacje międzyludzkie, które w moim życiu były. Odsyłam Państwa na YouTube, na Spotify, przesłuchajcie i zobaczycie. I myślę, że nie tylko ja, ale wiele osób też może się z tym utożsamiać.
Super, zapraszamy do obejrzenia, do odsłuchania. A mam takie jeszcze jedno pytanie do ciebie.
Tak?
Gdybyś mógł wybrać z jakimkolwiek artystą stworzyć duet, z którym jeszcze nie stworzyłeś, kto by to był?
Aha.
Polski bądź zagraniczny.
Wiesz co? Pójdźmy za pierwszą moją myślą. Niech to będzie Pitbull, Katy Perry.
O proszę, super.
Coś takiego.
Będziesz chciał to kiedyś może zrealizować, dążyć do tego, czy...
No myślę, że tak, że robię wszystko, żeby tak było.
No to mocno trzymamy za to, żeby się udało i my oczywiście czekamy tak samo, bo to byłaby petarda.
Tak.
Dobrze, i powiedz mi, jakie trzy rzeczy masz zawsze ze sobą w trasie? Tak zawsze, zawsze.
Zawsze mam ze sobą tak. Samochód, setkę lubelskiej i czekoladę gorzką.
I okulary?
I okulary.
I czapka?
Niech też będzie to już piąta rzecz.
No ale jest, zawsze, bo to zauważyłam.
Tak jest. Tak jest.
No i super. Kochani, obserwujcie, słuchajcie Skolima, super. Chcesz coś powiedzieć do naszych fanów?
Już nic. Kocham was, jesteście niesamowici.
Już nic. <laughs> Kurde, ja nie mogę. Kochani, zapraszamy do obserwowania, lajkowania, komentowania, oglądania, słuchania. Buźka.
Coś pięknego.